Zdecydowaliście się na któryś z nowych Huawei albo Honorów, który nie ma w sobie Google'owego sklepu Play, a jakiejś waszej ulubionej aplikacji nie znaleźliście w sklepie Huawei'owym AppGallery? Nie załamujcie rąk, bo poza byciem cierpliwym i czekaniem, aż ta aplikacja w końcu pojawi się w AppGallery, macie jeszcze inne opcje, które właśnie zaprezentuję w tym filmie. Jeżeli dajmy na to wasz nowy Huawei P40 Lite nie jest waszym pierwszym telefonem, a poprzedniego telefonu jeszcze nie puściliście w świat, to zawsze możecie skorzystać z wbudowanej aplikacji Phone Clone, żeby przekazać tą upragnioną aplikację z jednego telefonu na drugi. Oczywiście ta aplikacja musi się znajdować na waszym starym telefonie. Jeżeli tak jest, to pierwsze co robimy, to uruchamiamy aplikację Phone Clone na naszym nowym telefonie i na naszym starym telefonie. Jeżeli waszym poprzednim smartfonem też jest Huawei czy Honor, to sprawę macie ułatwioną, bo Phone Clone tam będzie. W przeciwnym wypadku skorzystajcie ze sklepu Play na starym fonie i zainstalujcie sobie właśnie tę aplikację. Teraz postępujemy zgodnie ze wszystkimi wskazówkami wyświetlanymi na ekranie. Wybieramy, który telefon jest nowy, a który stary. Starym urządzeniem skanujemy wyświetlany na nowym kod QR i pozwalamy telefonom się ze sobą połączyć. Teraz, skoro zależy nam na przenoszeniu apek, a nie danych, na urządzeniu będącym dawcą odznaczamy wszystko, co się da i klikamy w aplikację. Tutaj wybieramy tą albo te, które nas interesują. Klikamy OK i albo będzie jeszcze dalej, jeżeli tak, to na starym telefonie musi być karta pamięci i tutaj też wszystko oznaczamy, ale najważniejsze to klikamy transferuj. I to w zasadzie wszystko. Po przesłaniu pliku na naszym nowym telefonie jeszcze minie chwilka i aplikacja będzie zainstalowana i gotowa do użycia. A co jeżeli nie macie innego telefonu, z którego możecie sobie skopiować aplikację? W takim wypadku warto jest się przyjrzeć popularnym stronom, które działają na zasadzie takich magazynów aplikacji. A jedną z tych stron jest bardzo popularny apkmirror. Tylko tutaj ważna informacja, jeżeli chcecie instalować aplikację z przeglądarki czy też z innej aplikacji, to musicie jej przyznać uprawnienia do właśnie instalowania apek. I warto to zrobić, zanim w ogóle włączymy przeglądarkę. W tym celu wchodzimy w ustawienia, bezpieczeństwo i prywatność, ustawienia dodatkowe i instaluj aplikację z zewnętrznych źródeł. Odnajdujemy naszą przeglądarkę i upewniamy się, że zgoda jest przyznana. Warto zaznaczyć, że w innych telefonach niż nowe Huawei ta opcja może być trochę inaczej ukryta w ustawieniach. Po tej operacji wchodzimy na stronę apkmirror.com przez przeglądarkę na telefonie i teraz już możemy od tutaj kliknąć na lupę, żeby zacząć wyszukiwać naszą apkę. Wyniki wyszukiwania pokazują nam różne wersje danej apki i tutaj jest wielki plus, jak i minus apkmirror. Plus, bowiem na tej stronie możemy pobrać dowolną wersję naszej aplikacji, nawet jedną z poprzednich, nawet tą sprzed kilku lat, zanim producent na przykład dodał albo usunął funkcję, która nam nie bardzo pasuje.
A minusem tego rozwiązania jest to, że pod każdym takim wyświetleniem tej aplikacji jest naprawdę duży wybór wersji i czasami możemy nie być pewni, która jest przeznaczona na nasze urządzenie. Jeżeli takiej wiedzy nie posiadamy, no to musimy próbować pobierać aplikację do skutku. A jak to zrobić? Jak pobrać aplikację z apkmirror? W takim wypadku po wejściu na podstronę tej apki zjeżdżamy w dół do sekcji Download. Tutaj, tak jak wspominałem, wybieramy interesującą nas wersję i na następnej stronie klikamy w przycisk Download APK. Plik pobierze się na telefon i po zakończonym pobieraniu klikamy i instalujemy naszą apkę. Aplikacji, czy to pobranych z apkmirror, czy za pomocą PhoneClona, niestety nie da się łatwo aktualizować. I tutaj z pomocą przychodzi nam aplikacja, która nazywa się APK Updater, której instalator zresztą możemy znaleźć na apkmirror. Po zainstalowaniu i uruchomieniu pokazuje nam się lista wszystkich naszych apek na telefonie, a przechodząc do zakładki Updates dostaniemy informację, czy jest dostępna nowsza wersja tej aplikacji i APK Updater pozwoli ją zainstalować, albo od razu przeniesie nas na odpowiednią stronę apkmirror. APK Updater oprócz apkmirror jako swojej bazy danych korzysta również z Aptoide. Aptoide jest kolejną stroną, która działa jak swoisty magazyn aplikacji, tylko że ta strona jest dużo prostsza w obsłudze, nie zalewa nas mnogością wyborów, a ponadto pozwala na zainstalowanie swojej własnej aplikacji, która będzie działała jak niezależny sklep z apkami. Ze wszystkimi plusami tego rozwiązania, takimi jak listą popularnych aplikacji, czy listą tych sugerowanych przez samych twórców Aptoide, a także podglądem dostępnych aktualizacji tych zainstalowanych już na naszym telefonie. Więc tutaj instalacja apek jest jeszcze prostsza niż z apkmirror. Znajdujemy aplikację i klikamy zainstaluj. Trzeba pamiętać o przyznaniu uprawnień do dostępu do pamięci i tutaj także zezwolić na instalowanie aplikacji. I już apka jest na telefonie. Podobne rozwiązanie do Aptoide oferuje strona apkpure. Z niej też możemy korzystać przez przeglądarkę i tak jak apkmirror i Aptoide, prosto z niej instalować wyszukiwane aplikacje. Jednak po zainstalowaniu autorskiej aplikacji apkpure też dostajemy dodatkowy sklep z apkami, z ocenami, komentarzami czy dodatkowym tutaj panelem socjalnym. Podobnie jak poprzednia propozycja i tutaj możemy zobaczyć, które z naszych zainstalowanych aplikacji mają dostępną aktualizację. Instalacja apek też jest szalenie prosta. Po wyszukaniu tego, na czym nam zależy, klikamy instaluj, przyznajemy potrzebne uprawnienia, jeżeli tego wcześniej nie zrobiliśmy i po pobraniu apka trafia na nasz telefon. Poprzednie propozycje są dla tych, którzy poszukują, dla tych, którym brakuje tych popularnych, takich znanych aplikacji. A co jeżeli chcielibyście się uwolnić od apek od wielkich producentów i chcielibyście pójść bardziej w kierunku czegoś open source'owego? Dla takich ludzi istnieje F-Droid, którego pobierzecie ze strony f-droid.org. Pewnie ci, których on interesuje, już dawno o nim wiedzą, ale w skrócie jest to sklep, na którym znajdziecie darmowe i open source'owe apki na wasz telefon. Dużo apek jest skierowanych do tak zwanych power userów, ale znajdziecie tam też ciekawe alternatywy dla systemowej galerii czy kalendarza. Poza tym ci, których interesuje prywatność, mogą w opisie aplikacji zobaczyć ostrzeżenie, że może ta apka posiadać niepożądane przez Was funkcje.
F-Droid jest ciekawą alternatywą nie tylko dla wszystkich poprzednich propozycji, ale również dla sklepu Play czy AppGallery. Ale jednak trzeba pamiętać, że jest on bardziej skierowany do tych bardziej zaawansowanych użytkowników. To było takie małe zestawienie innych źródeł aplikacji, innych niż sklep AppGallery czy Google Play, którego zresztą nie znajdziecie na takim P40 Lite. A wy korzystacie z któregoś z tych źródeł? A może znacie inne? Dajcie znać w komentarzach. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!